Zasady gry w internecie właśnie się zmieniają. I to radykalnie. Algorytm ChatGPT mocno się zmieni do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ten podręcznik to instrukcja, jak się przygotować. Przejdziemy przez pięć kluczowych protokołów operacyjnych. To one przygotują klientów na nową rzeczywistość. Zacznijmy od protokołu pierwszego. ChatGPT tworzy własny system autorytetu, podobny do znanego z Google E A T. Koniec z liczeniem wzmianek. Teraz liczy się jakość tych wzmianek i kto za nimi stoi. System odfiltruje autocytowania. Wygrają ci, którzy dzielą się prawdziwą, ekspercką wiedzą. Niskiej jakości fora tracą na znaczeniu. A I stawia na wiarygodne, branżowe źródła, by wyeliminować szum.
Przejdźmy do protokołu drugiego. Nie tylko autorytet się liczy, ale też format treści. Tekst to już za mało.
Wideo to już nie dodatek, a konieczność. ChatGPT wciąga filmy z YouTube'a czy TikToka prosto do odpowiedzi.
Kluczowe jest to, by A I rozumiała wideo. Dlatego napisy i transkrypcje są teraz absolutnie niezbędne.
Blog klienta to teraz nie tylko ruch, ale źródło danych dla A I. Świeże, dobrze ułożone treści trenują algorytmy. Protokół trzeci. Dekodujemy nowe sygnały rankingowe, bo sama treść to nie wszystko. Pierwszy to prędkość cytowań. Liczy się to, co dzieje się tu i teraz, a nie dawne zasługi.
Drugi sygnał to ranking oparty na sentymencie. Pozytywne opinie będą promować markę w wynikach.
A to świetnie obrazuje nową sytuację. Serwisy z opiniami, jak G T czy Trustpilot, stają się czynnikiem rankingowym. Protokół czwarty to coś naprawdę dużego. ChatGPT przestaje tylko odpowiadać, zaczyna przewidywać. A I przeanalizuje historię wyszukiwań i zaproponuje rozwiązania, zanim jeszcze o nie zapytamy.
Tu nie chodzi już o słowa kluczowe, chodzi o to, by stać się synonimem całej kategorii dla A I.
I tak dochodzimy do protokołu piątego, czyli do najważniejszej zasady tworzenia wszystkich treści. Treść musi mieć dwóch odbiorców. Po pierwsze człowieka, a po drugie sztuczną inteligencję. Chodzi o to, by A I mogła łatwo przeczytać i streścić treść. Kluczowe są więc tabele i listy.
Kto się dostosuje do tych zasad, ten zdobędzie widoczność, cytowania i zaufanie w nowym świecie A I.
Pytanie nie brzmi czy, ale kogo odkryje A I? Klienta czy konkurencję? Szybka adaptacja to klucz do wygranej.